Witam wszystkich. Tu Tomasz Kapłon, Macrologic. Zapraszam do kolejnej cotygodniowej analizy danych z Qlik Sense. Tym razem zajmiemy się analizą nieobecności. Mając do dyspozycji pulpit menadżera H R, mam też informacje o nieobecnościach dla całej firmy. Jest to suma dni nieobecności dla całego przedsiębiorstwa. Chcę drążyć strukturę nieobecności dla roku dwa tysiące czternastego. Wybieram rok dwa tysiące czternasty. Dane zostały zaktualizowane dla tego roku. Aby dokonać analizy struktury nieobecności, wybieram analizę nieobecności. Analiza nieobecności zawiera informacje związane z nieobecnościami dla roku dwa tysiące czternastego. Na wykresie odkrywam, że miesiąc lipiec jest miesiącem o najwyższej absencji. Klikając na lipiec, chcę zobaczyć, jaka jest struktura nieobecności w tym miesiącu. W tym miesiącu wszystkie nieobecności to są nieobecności typu urlop wypoczynkowy. Chciałbym teraz zorientować się, jak wygląda struktura nieobecności chorobowych. Zaznaczam więc w klasach nieobecności nieobecności chorobowe. Jak widać na wykresie, najwięcej nieobecności chorobowych mamy w miesiącu lutym oraz wrześniu. Najwięcej zwolnień przypada na Wydział Administracja. Klikam Wydział Administracja, aby zorientować się, którzy pracownicy chorują najwięcej. W tabeli opisującej szczegóły nieobecności mogę odczytać początek i koniec nieobecności oraz dni kalendarzowe i robocze. W ten sposób odnajduję, że pracownik Bayer Urszula ma najwięcej dni chorobowego. Sprawdzę teraz, jak wygląda struktura nieobecności dla całej firmy dla wszystkich lat. Jak widać, struktura nieobecności jest inna, ponieważ najwięcej nieobecności wykazuje Wydział Produkcyjny. W tabeli poniżej widać, że na Wydziale Produkcyjnym najwięcej nieobecności ma pracownik Kowalczyk Tomasz. Ciągle analizujemy nieobecności chorobowe, ponieważ mamy założony filtr na ten typ nieobecności. Jeżeli zdejmiemy ten filtr, wówczas mamy do czynienia ze wszystkimi nieobecnościami w całej firmie, łącznie z urlopami wypoczynkowymi. I jak widać, struktura nieobecności jest tutaj taka, że gro nieobecności to są urlopy wypoczynkowe, co można traktować jako sytuację normalną. Dziękuję za uwagę i zapraszam za tydzień na kolejną analizę dotyczącą zapotrzebowań na badania okresowe i szkolenia B H P.